Witam, oto pierwszy poradnik z Ciupaga Studio i przedstawiam moda T N T. Dodaje nam dwa, no, pięć rodzajów ro-, T N T. Y, T N T Miner, y, law, lawowy, y, ogniowy jakiś, napalm, n-, bomba nuklearna i nie wiem, jakie jest dosłowne tłumaczenie tego, ale makopa. Więc co dają poszczególne bomby? T N T. Dobra. T N T Miner. Zaraz sobie znajdę wajchy. W-, wybucha, nie niszcząc żadnego z wypadniętych itemków. Wszystkie, wszystkie zostają. O, patrzcie. Wszystkie zostały. Nie, nie został żaden zniszczony. sto procent klocków. Y, lawowy. Jak sama nazwa mówi, zalewa wszystko lawą. Ogniowy. Wiać, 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 wiać. No i jara i robi lekki, lekką dziurę. Bomba nuklearna. Tu pozwolę sobie użyć single player commands. Wiem, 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 wiemy. O, o, już jest lag. Już jest lag, to znaczy, że wybuchło. I oto skalę zniszczenia widzimy. Same szkło. Wszystko się pali. Ale lag, ale lag. Wow. Wybuchy nie z tej ziemi i wszystko lawa. I czanki się nie chcą ładować i wszystko zniszczone w cholerę. Tu jeszcze pełno szkła. Dobra. W kwestii tej drugiej bomby, tej najmocniejszej, jak powiedziałem, to pojedziemy aż na drugą wyspę. Bo to, to rozwaliłoby pół tego świata. Ale lagi. No. Aż przyspieszę. Oto ma kopa. Tak. Stawiamy. I modlimy się, żeby nas nie zabiło. Wieć. O, ale lag, już wybuchło. Wszystko zniszczone będzie.
Halo Minecraft. Minecraft. Jezu. To wolę nie patrzeć, jaka tam będzie dziura. I oto była taka prezentacja moda. Chyba już się nie odlaguje. Albo potem. Nie będziemy czekać. Link zobaczycie oczywiście w opisie. O, o, odlagował się. O Jezus Maria. Je, Chryste Panie. Niezła dziurka. Chryste. To jest lepsze od bomby atomowej. Kilkanaście razy. Jezu. Dobra, to ja się z wami żegnam. Link będzie w opisie. Instalacji niestety nie pokażę. <clears throat> To na razie.